W Warszawie odbyła się projekcja filmu Solidarność dwa tysiące dwadzieścia dwa, podczas której wręczono medale Gloria Artis, przyznawane za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej i działalności kulturalnej. O szczegółach Daniel Machnowski.
Kolejne dwie osoby dołączają do grona wyróżnionych odznaczeniem Gloria Artis, czyli zasłużony dla rozwoju kultury. Wręczenie tych odznaczeń odbyło się w wyjątkowych okolicznościach w czasie projekcji filmu Solidarność dwa tysiące dwadzieścia dwa. A moim i Państwa gościem jest osoba, która te odznaczenia wręczała, pan Jarosław Sellin, wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Proszę powiedzieć, kto został uhonorowany tymi odznaczeniami i dlaczego warto było właśnie zainteresować się produkcją Solidarność dwa tysiące dwadzieścia dwa?
Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego wspiera taki festiwal Losy Polaków, festiwal polonijny, który pokazuje właśnie losy Polaków w świecie, ale też ich aktywność, ich zasługi dla kultury narodowej, dla promocji Polski w świecie. I w ramach tego festiwalu minister kultury zdecydował o odznaczeniu, najwyższym odznaczeniem, jakie minister ma w swojej dyspozycji, czyli medalami Gloria Artis, panu Jerzemu Barankiewiczowi i panu Andrzejowi Siedleckiemu. To są również twórcy tego festiwalu, od lat już się odbywającego. E, ludzie, którzy promują e, polską kulturę, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, e, i też współtwórcy filmu, który robi duże wrażenie w świecie, e, Solidarność dwa tysiące dwadzieścia dwa. Nie dość, że przypominamy tą markę e, cnoty, można powiedzieć, czy wartości, która jest Polakom przypisana i do której jesteśmy bardzo przywiązani, czyli Solidarność, bo to jest nasza marka w świecie, to jeszcze w dodatku przypominamy, jak się zachowali Polacy w tym filmie w obliczu inwazji, brutalnej inwazji rosyjskiej na Ukrainę, jak otworzyli swoje domy, jak otworzyli nasz kraj, jak przyjmowali też oddolnie i w sposób zorganizowany przez samorządy czy rząd polski te masy uchodźców wojennych, głównie kobiety i dzieci, które do Polski wtedy przybyły. Ta historia robi potężne wrażenie w świecie i dobrze, że, że twórcy polonijni zrobili też film, film na ten temat. Warto o tym światu po prostu opowiadać.
Dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego Jarosław Sellin.
Za nami jedna